Siema, z tej strony GWA, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z ciekawostek na moim kanale, ale na początku chciałem Wam coś powiedzieć. Na pewno każdy z Was kojarzy Zenona Martyniuka, największa gwiazda disco polo w Polsce, a czemu o nim wspominam, co on ma wspólnego z moim kanałem, co ma wspólnego z FIFA Mobile? A ma to wspólnego, że jeśli dołączycie do mojej grupy Mobilni Fifkarze FIFA Mobile Polska, to waszym moderatorem będzie osoba, która prawie piła wódkę z Zenonem Martyniukiem. Tak, to jest info warte powiedzenia w tym odcinku. Zobaczcie tego screena. Po prostu wbił do niego Zenek z flaszką, ale czekajcie, to by było za piękne. Patrzcie tutaj. Napisał gość, że nie pił. Czaicie? Zenek przyniósł wódkę i go nawet nie poczęstował, bo zobaczył, że jest frajerem. Ale jest modem, także wbijajcie. Gość prawie pił z Zenkiem. Zapraszam Was. Oczywiście nie zapomnijcie jeszcze wbić na grupę Romki GWA, aby być na bieżąco, co się dzieje z moim kanałem i aby mieć na niego jakiś wpływ, bo tam właśnie często zadaję Wam pytanie, co ma się pojawiać w kolejnych odcinkach na tym kanale. No dobra, ale przejdźmy do sedna tego odcinka, czyli do ciekawostek. A te ciekawostki to będzie taki powrót do przeszłości, bo powiem Wam troszeczkę o początkach FIFA Mobile. A jeśli już mówimy o początkach, to warto wspomnieć, kiedy FIFA Mobile miała swoją oficjalną premierę, a było to dokładnie 11 października 2016 roku. Warto też wspomnieć, że oczywiście można było grać w nią wcześniej, jeśli pobraliśmy ją z innych źródeł niż sklep Google Play lub App Store. A pierwszym większym eventem po premierze FIFA w sklepach był event Halloween, o którym troszeczkę mówiłem już w poprzednim odcinku, a w zasadzie o takim tajemniczym zawodniku z tego właśnie eventu, także zapraszam Was do tamtego odcinka z ciekawostek. A jeśli chodzi o ten event, to głównym jego masterem był Diego Costa 92 overall i oczywiście jego overall na czas tam Halloween wzrastał bodajże o 13, a pierwszym ciekawszym masterem w FIFA Mobile był Paul Pogba z eventu Top Transfer. Naprawdę ten Paul Pogba na tamte czasy wyglądał przefenomenalnie, miał 91 overall i dodawał plus 1 do long shotów dla reszty naszego zespołu. A żeby go zrobić, trzeba było zebrać aż 10 zawodników Top Transfer, między innymi byli to Higuain, Sane, Salah, Hummels, Krychowiak tam był oczywiście, Morata, Pjanic. Może teraz ten overall Pogby 91 to nic ciekawego, ale na tamte czasy było to naprawdę coś naprawdę fajnego. A pierwszym motmem w FIFA Mobile był Aguero, czyli zawodnikiem meczu. Miał on wtedy 80 overall, a jego statystyki wyglądały następująco. Statystyki atakujące 90 punktów, statystyki do pomocy 76 i obronne 51. Przyznajcie, że w tym momencie taka karta wygląda po prostu śmiesznie słabo, ale uwierzcie mi, wtedy ten Aguero był miodzio, miodzio. Tak samo jak zresztą Pogba, o którym mówiłem wcześniej.
A ostatnią ciekawostką w tym odcinku są dwaj ciekawi zawodnicy. A dlaczego ciekawi? Ponieważ jako jedyni w całej FIFA Mobile mają wszystkie statystyki ocenione powyżej 90 punktów. A jest to oczywiście Vidal oraz Nainggolan. Nainggolan w wersji Team of the Season, a Arturo Vidal w wersji za Attack Mod. Ich statystyki wyglądają następująco. U Vidala wygląda to tak, że ma pace'a 93, strzałów 94, podań 96, dribbling 95, obrona 97 i fizyczność 98. Natomiast u Nainggolana wygląda to dość podobnie. Pace 94, strzały 95, podania 95, dribbling również, obrona również 95 i fizyczność 96. Warto wspomnieć, że Vidal ma jednak 98 overall, czyli o 2 więcej od Nainggolana, który ma go 96. Ok, w tym odcinku to na tyle. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych odcinków. Cześć, na razie.